Witamy w Alchemii Słów, z tej strony Alchemik Marek, a ze mną są moi bracia alchemicy Artur i Paweł.
Witam.
Witam serdecznie.
W dzisiejszym podcaście porozmawiamy sobie o tajemniczej istocie imieniem Ezop, zwanej niekiedy mędrcem z Lidii czy Ezopem Sardes. Zatem bez zbędnego przedłużania, kawa w dłoń i do dzieła.
A także Ezopem frygijskim. Biorąc tak. pod uwagę, że wielu uważa, że pochodzi on z Frygii, czyli z regionu w Azji Mniejszej.
Z tym pochodzeniem to też tak super dokładnie nie wiadomo.
Ogólnie bardzo mało wiadomo o Ezopie.
Tak, tak, ponieważ takie najwcześniejsze źródła to są źródła od Arystotelesa i Herodota.
Najwcześniejszy jest Herodot, bo między nim a Ezopem było mniej więcej sto lat. Biorąc pod uwagę, że zakłada się, że Ezop był w siódmym, szóstym wieku przed naszą erą.
Tak, natomiast warto powiedzieć, że Herodot, czyli taki ojciec historii, on też podawał rzeczy, które on usłyszał i on też taką klauzulę zawsze dawał, że zgodnie z tym, czego się dowiedziałem, bardzo często powtarzał, natomiast odnośnie wszystkich swoich takich dzieł dodawał, ja zaś muszę podać, co się opowiada, ale bynajmniej nie jestem zobowiązany w to wierzyć i te słowa mają się odnosić do całych mych dziejów. Uczciwie podchodził, że przekazywał pewne historie w swoich pismach, natomiast te historie często były już dawnymi historiami i on nie miał potwierdzenia tych historii.
Tak, no bo on tak naprawdę opierał to, co pisał, na źródłach z drugiej, czasem z trzeciej ręki. I żeby było ciekawie, dlatego wielu mu zarzucało wyolbrzymianie, nawet w jego czasach.
Nie mówił rzeczy, że są z pewnością prawdziwe. I tutaj rzeczywiście,
Tu, tutaj tylko dodam jedną rzecz, że jednym z krytyków Herodota jest postać już nam znana, mianowicie Tukidydes, czyli kronikarz wojen peloponeskich, o których mieliśmy okazję rozmawiać dawno, dawno temu na jednym z naszych pierwszych podcastów.
wracając do Ezopa, to tak jak Pawle wspominałeś i tak jak Herodot mówił, nie wiadomo do końca, czy to jest rzeczywiście prawdziwa osoba, czy taka osoba istniała. No, podaje się pewne daty jego urodzenia i śmierci, czyli sześćset dwudziesty przed naszą erą, pięćset sześćdziesiąty czwarty przed naszą erą, natomiast nie jest w ogóle pewne, czy taka osoba istniała.
Tutaj tylko dla słuchających dodam, bo zakładam, że wiecie, ale żeby uściślić, data urodzenia to jest sześćset dwudziesty, ponieważ lata przed naszą erą liczymy wstecz.
Tak. Zatem nie wiadomo, czy w ogóle istniał i czy jeżeli istniał, to czy rzeczywiście był twórcą tak dużej ilości bajek, o których opowiemy, i innych rodzajów myśli dość mądrych, bo będziemy oczywiście później wspominać o jego twórczości.
Oczywiście, ale warto też powiedzieć, że Grecy raczej przypisywali mu te bajki, że to były zawsze te właśnie dzieła Ezopa, czyli już w tamtych czasach Herodota mimo wszystko przypisywano właśnie temu Ezopowi te wszystkie dzieła. Natomiast, tak jak mówiłeś, nie wiadomo, czy on je pisał, jeżeli istniał, czy on je tylko zbierał, czy część była napisana przez niego, a część była zebrana przez niego.
Ja bym się skłonił ku tej ostatniej opcji, bo wielu z nich ma taką prostą, ludową mądrość, która jest przekazywana i zrozumiała powszechnie, a część z nich ma takie cechy wyższe, na przykład część z nich odwołuje się tylko i wyłącznie do zwierząt, w niektórych występują bogowie, także jak się patrzy na te bajki, to naprawdę wygląda tak, jakby Ezop zebrał część, część sam napisał i no ewidentnie jeżeli istniał, jeżeli ktoś taki istniał, tak jak mówiliśmy, nie jest pewne, czy w ogóle taka osoba istniała, czy ona jest po prostu, można powiedzieć, konstruktem stworzonym po to, żeby komuś przypisać te bajki.
Natomiast wielu w starożytnej Grecji odwoływało się do niego na przestrzeni wieków, różni poeci, tak nie tylko w tak dawnych czasach jak tam szósty wiek przed naszą erą, ale również i trzeci, drugi, pierwszy i później. Różne znane osobistości też się do niego odwoływały. I
W Polsce chociażby hrabia Aleksander Fredro wiele bajek Ezopa wydał po polsku.
tak, no, sugeruje się, że Ezop był niewolnikiem, który pochodził z Samos i był niewolnikiem człowieka o imieniu Ksantus.
Żeby było ciekawe, też nie jest do końca pewne, jakim był niewolnikiem, bo w Grecji są dwa rodzaje niewolnictwa, czyli jest dolos, czyli ten niewolnik od urodzenia, który urodził się w rodzinie niewolników i jakby od dziecka zna tylko życie sługi. Jest jeszcze andrapodon, czyli niewolnik, który został pochwycony. I większość tego, co znalazłem, to mówi się, że Ezop był niewolnikiem od urodzenia, czyli on był dolosem, aczkolwiek według akurat Herodota został on pochwycony podczas wojny z Tracją.
No, mówi się, że odzyskał wolność, kiedy jego pan wpadł w pewnego rodzaju problemy, a Ezop mu na tyle dopomógł, że on z wdzięczności Ezopa uwolnił. I o Ezopie ogólnie powstawały dzieła, na przykład takie interesujące dzieło zwane Romansem o Ezopie, Życiem Ezopa, albo na przykład Księgą Ksantusa Filozofa i Ezopa i jego niewolnika. Natomiast są różne też oczywiście historie Ezopa w tej powieści i tego domniemania historycznego.
To ja to bym jeszcze dodał, bo powiedziałeś, Marku, że właśnie ten jego pan to Ksantus, ale w innej wersji to nie pomaga Ksantusowi, tylko kolejnemu panu, ponieważ zostaje sprzedany, o imieniu Jadmon. Są dwie wersje.
No tak, no mamy tutaj tak naprawdę dość szczątkowe informacje, albo takie pochodzące z literatury, powiedzmy, dość przygodowej.
Nie mówiąc o tym, że Ksantus jest zasadniczo przedstawiany jako ten arogancki bubek, który jest niby filozofem, ma swoją szkołę, a jego sługa, jego niewolnik Ezop po prostu robi z niego durnia, a z drugiej strony Jadmon ma być rzekomo tym szlachetniejszym panem, który zwraca wolność Ezopowi, bo się na nim poznaje.
Natomiast też w jednej z wersji, kiedy żyje na wyspie Samos jako niewolnik, początkowo nawet nie ma zdolności mowy i dopiero po okazaniu dobroci kapłance Izydy Ta bogini obdarza go właśnie tą zdolnością mowy i zdolnością sprytnego opowiadania historii, którą właśnie wykorzystuje, żeby sobie zaskarbić wpływy u swojego pana, zawstydzając niekiedy go swoją mądrością, a nawet podobno i pokryjomu sypiając z jego żoną.
No tak, warto też powiedzieć, że według niektórych podań, ale nie wszystkich, Ezop był szkaradny.
Półudany produkt śpiącego Prometeusza.
Tak, tak, takie właśnie stwierdzenie się pojawia, więc to jest też bardzo ciekawe.
Mówi się, że Ezop był gruby jak beczka, poruszał się krzywym krokiem i twarz miał, rysy miał wręcz zniekształcone.
Tak, także brzuchaty, o zdeformowanej głowie, zadartym nosem, ale ciemnej karnacji podobno, karłowaty i krzywonogi.
Tak, co ciekawe, bo taka wizja właśnie tego takiego niezwykle zręcznego poety, który tak wielką twórczością obdarzał całą Grecję, no jest też taką ciekawą metaforą, bo tak jak w bajkach, że mamy kogoś słabego, który jednak się przydaje, albo mamy kogoś właśnie obdarzonego niezbyt urodziwym wyglądem, ale za to umysłem, że to bardzo dobrze też pasuje moim zdaniem do takiej bajki.
Tak, właśnie o to chodzi, że zarówno jego wygląd, jak i jego bycie osobą niemą były, podejrzewam, takim trochę wyolbrzymieniem i próbą nadania mistycyzmu tej postaci, że faktycznie, że to jest trochę jak sytuacja, że skarb może się kryć w niepozornym opakowaniu, że tak powiem.
Jak ta ropucha, która zamienia się potem w księcia.
Tak, pamiętajmy, że większość historii było przekazywanych ustnie, więc one były deformowane w trakcie, a historie o Ezopie były związane też z historiami o jego bajkach. Co za tym idzie, trochę też mogli ci bajarze trochę łączyć go z tymi bajkami.
No z pewnością deformował się z czasem, na przykład sugerowano później, że wargi miał jak wątroba, był zezowaty i nawet jego brzmienie głosu było takie nieprzyjemne.
Także podobno miał strasznie wysoki, piskliwy głos, mimo tego, że był teoretycznie tym dobrym mówcą i bajarzem. Co jest ciekawe, że on jest przedstawiany jako ktoś, kto ma strasznie pod górę, jeśli chodzi o fizyczność, ale jego intelekt i gładka gadka mu pomaga przejść przez życie i osiągnąć to, czego sobie życzy. Też jest ciekawe, bo mówiliśmy o tym o Frygii, o Azji Mniejszej, natomiast też historycy się przyglądali właśnie tym zapiskom na temat Ezopa i myśleli, że ciemna karnacja i to, że w jego bajkach bardzo często występują zwierzęta afrykańskie, może to oznaczać, że na przykład Ezop pochodzi z, na przykład z Nubii, właśnie z Afryki bardziej południowej, czyli na przykład, że jest osobą czarnoskórą, która została między innymi pochwycona w niewolę. Natomiast jak patrzyłem na to, że a to przez to, że te zwierzęta są, no to w czasach historycznych większość zwierząt, które pojawiają się w tych bajkach, występuje nie tylko w Afryce, ale też właśnie w Azji Mniejszej, na przykład na Półwyspie Arabskim, więc wcale nie oznacza, że on musiał pochodzić z Afryki.
Tak, właściwie to jest to nawet dosyć mało prawdopodobne, natomiast taka teoria się pojawiła, co jest też właśnie bardzo ciekawe, bo to trochę taki rasizm pokazuje, że no jak był brzydki, to może był jednak z Afryki. <laughs>
Może tak, ale taka historia pojawiła się już w, w okolicach trzynastego wieku i to ze stron bizantyjskich, czyli jeden bizantyjski uczony Planudes właśnie w tym trzynastym wieku sugerował, że może też jego imię jest związane z Etiopią.
Albo jest po prostu jakoś pochodzenia właśnie etiopskiego.
Tak, bo to jest, że, że, że to jest Etiopia, Etop, Ezop.
Tak, ale to raczej potem zostało skrytykowane. Niemniej nawet później w Wielkiej Brytanii były pewnego rodzaju sugestie, że może on jest rzeczywiście pochodzenia afrykańskiego czy tego etiopskiego.
Tak, problem na tym, że to jest możliwe, bo tak naprawdę nie mamy żadnych dowodów, kim on był, nie mamy niczego poza niektórymi jego obrazami, które też ciężko uznać za prawdziwe, biorąc pod uwagę, ile rzeczy się z czasem nadbudowało.
Oczywiście i patrząc na to, jak powszechny był handel ludźmi, to rzeczywiście Ezop jako niewolnik mógł pochodzić z dowolnego miejsca.
Tak, nie mówiąc już o tym, że na przykład, kiedy patrzy się na te historie, które on opowiadał, te historie z jego bajek, to część z nich też ma powiązania na przykład z indyjskimi przypowieściami, więc w którąś stronę te bajki mogły się rozejść, bo jest naprawdę duże mieszanie się kultur.
Co do jeszcze tej Afryki, to nawet w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku jeden antropolog, Driberg, powiedział, że jeśli Ezop nie był Afrykaninem, to powinien nim być.
<laughs>
<laughs> Tak, jeszcze bym tutaj dodał, że jednym z powodów, dla którego Ezop miał być czarnoskórym, była też znalezienie monety, która wyglądała, jakby człowiek na tej monecie miał mieć te cechy czarnoskóre. Natomiast to była taka bardzo słaba teoria.
Tak, tak, że to niby moneta na cześć tego Ezopa.
Natomiast mówimy tutaj o Ezopie i jego, można powiedzieć, przedstawieniu historycznym, czy raczej problemem z określeniem tego. Natomiast Ezop pisał bajki, ale i o nim pisano bajki, jak chociażby ten romans Ezopa.
Tak.
I niektóre przypowieści dosłownie można by przypisać bajkom, które Ezop mógłby pisać. Na przykład...
Takie łamanie czwartej ściany.
Tak, ogólnie rzecz biorąc, jak się na to patrzy, to Ezopa można wynieść na panteon takich bogów szachrajów. Mówimy tutaj na przykład o Merkurym, Hermesie, Lokim, bo to jest ktoś, kto nie ma możliwości zdobycia tego, co potrzebuje siłą, ale jest sprytny i potrafi ten spryt wykorzystać. I nawet kiedy rzekomo był niemy, kiedy był jeszcze w niewoli innego pana niż Ksantusa, to dwóch niewolników w ogóle oskarżyło go o przestępstwo, o zjedzenie fig swojego pana. Mianowicie Aktopus był niewolnikiem, który miał fig pilnować. Jego pan kazał mu pilnować ich, a on był taki głodny, tak patrzył na te figi, chciałby sobie trochę podjeść. No i inny niewolnik, Hermas, podszedł do niego i wpadł na pomysł. Mówi, słuchaj, my sobie możemy podjeść te figi, nie? A jak przyjdzie coś do czego, no to powiemy, że Ezop, on tu się zakradł, bo akurat były drzwi zostawione otwarte, on zjadł te figi, on jest niemy, on się nie będzie mógł bronić. A warto zauważyć, że Ezop z powodu tego, jak wyglądał, z powodu tego, że był niemy, to był taki opis, że uznawano, że on był jak zwierzę, że to było bydle, że nie można było na to patrzeć, tylko do pracy fizycznej, że to był bardziej zwierzę niż człowiek. No i tak się stało, że oni zjedli, kiedy pan chciał sobie podjeść fig, zobaczył, że ich brakuje, no to niewolnicy rzucili winę na Ezopa. No i co zrobił Ezop, kiedy wiedział, że czeka go dotkliwe pobicie. On gestami powstrzymał swojego pana, wskazał na dzbanek z wodą i zasadniczo zaczął pić ciepłą wodę i potem zwymiotował, pokazując, że nic nie jadł. No i po czym pokazał na tamtą dwójkę. I tutaj oni się chyba zaczęli pocić, bo pan stwierdził, no dobra, to zaraz wy. No i jak oni zwymiotowali, zobaczyli resztki fig, no to oni zostali dotkliwie pobici za karę. I to też jest ciekawe, bo to nie jest tak, że Ezop dostał nagrodę, że to był triumf, tylko jak się patrzy na całą tę historię, to Ezop trochę jest tym cwaniakiem, jest sprytny, ale większość tego, co on robi, on robi po to, żeby uniknąć kary. Że to jest takie trochę żywot niewolnika pokazany bardzo negatywnie, że niewolnik jest bardzo zależny od wahań nastroju swojego pana, że bardzo wiele sytuacji jest takich, że Ezop po prostu musi się bronić przed tym, żeby nie zostać pobitym, tylko z tego powodu, że jego pan jest na niego zły.
Oczywiście, ale właśnie tym sprytem, tym błogosławieństwem mowy i opowiadania historii, dzięki temu, że pomógł swojemu panu, zyskuje wolność, jak wcześniej mówiliśmy.
Chociaż też są dwie wersje tej historii, bo czasem zyskuje wolność nie tylko przez to, że pomaga swojemu panu, ale dlatego, że po prostu go wykiwał i nie pozostawił panu żadnego wyjścia. Bo jest jedna wersja tej historii, mianowicie taka, że właśnie Ksantus zwołuje kolację ze swoich uczniów i innych przyjaciół filozofów, no i chce ich jakoś zabawić. No i Ezop mu daje zestaw zagadek, żeby on mógł zabawić swoich gości, żeby mogli się trochę rozerwać. No i Ksantus tam działa, mówi, opowiada te zagadki, nikt nie jest w stanie ich zgadnąć, wszyscy są zadowoleni, patrzą na Ksantusa, na tego filozofa z takim podziwem. No i mówią, dobrze, jakie są odpowiedzi? No to Ksantus stwierdził, kurczę, Ezop nie dał mi odpowiedzi i co tu teraz zrobić, no żeby nie wyjść na głupca. I tu Ezop wchodzi i zasadniczo zaczyna odpowiadać na te zagadki, tak jakby znał odpowiedź. I wtedy wszyscy, o, ale on jest inteligentny. I też to jest takie sprytne, że nie umniejszył swojego pana, a jednocześnie pokazał się jako inteligentny i wszyscy ci goście też zaczęli upraszczać Ksantusa, że no ktoś taki zasługuje na wolność.
Na wolność, tak, tak. No, ogólnie sugerowano, że nawet można go stawiać jako jednego z tych wielkich siedmiu mędrców, przynajmniej obok nich, tak, że on jest tym kandydatem dobrym na kolejnego z tych wielkich mędrców greckich.
Tak. Tak, a dlatego, że rzekomo też u słynnego, bogatego króla Krezusa w Lidii bywał.
Tak, tak, no i pełnił pewnego rodzaju dyplomatyczne misje. Mhm. A nawet jedna z nich niefortunnie zaprowadziła go do Delf.
Tak, chociaż to też wydaje się być przekleństwem Apollona, który już miał okazję też w naszej historii o wojnie peloponeskiej pokazać pazury.
Zachęcamy do zerknięcia, posłuchania i zasubskrybowania.
Tak, zawsze komentarze i polubienia są mile widziane. Ale drugą historią, w której odzyskuje Ezop wolność, jest ta, kiedy właśnie w Samos, czyli na tej wyspie, na której mieszka Ksantus, na której on z Ezopem przebywali, miało być zwołane zgromadzenie ludowe I symbol miasta, symbol wyspy został porwany przez orła. A później ten symbol został upuszczony na kolana niewolnika, zwykłego sługi. No i wszyscy się zaczęli zastanawiać, co to jest za omen, co on znaczy. No i stwierdzono, że no, wielki filozof Ksantus musi nam powiedzieć, co to jest za omen, niech on nam powie. No i Ksantus zasadniczo on najpierw stwierdził, że no, ja to jestem filozofem, no przecież co ja będę, no ale proszę, powiedz nam, to jest bardzo ważne dla naszej przyszłości. No Ksantus tak zaczął się myśleć, myśleć. Można powiedzieć, że to jest też część większej historii, bo wtedy Ksantus i Ezop nie byli w najlepszych stosunkach, bo Ksantus wykiwał Ezopa i nie zwrócił mu wolności, mimo tego, że tamten na to zasłużył. No i ostatecznie Ksantus poszedł do Ezopa, prosił go o pomoc, ten stwierdził, że nie, bo ty i tak nie dałeś mi wolności, więc dlaczego mam ci pomagać? Doszło już do tego momentu, że Ksantus zamiast się ośmieszyć, wolał popełnić samobójstwo i poszedł do drzewa ze sznurem. Jak to zobaczył Ezop, to stwierdził, dobra, nie mogę tak go zostawić, no debil się powiesi i co wtedy? No to stwierdził, dobra, słuchaj, pójdziemy na zgromadzenie, ja ci pomogę. Dobra, tylko przedstaw mnie tam jakoś, wprowadź mnie, żebym mógł to zrobić. No i pojawili się i Ksantus faktycznie stwierdził, że no tak, ja jestem filozofem i tak dalej, no ale no nie godzi się, żebym ja rozpadał omen, ale godzi się, żeby mój dom, moja szkoła mogła mieć w tym udział, więc oto jest niewolnik, którego wszystkiego nauczyłem, Ezop, niech on to zrobi. No i Ezop stwierdził, że no tak, ja, ja bym chętnie to zrobił, ale nie godzi się, żeby wolnym ludziom omeny tłumaczył niewolnik. <laughs> No i, i chciałbym, jeżeli zostanę niewolnikiem, to wtedy, jeżeli źle przepowiem omen, to przyjmę karę jako człowiek wolny, ale jak mi się uda, też nagrodę chciałbym przyjąć jako człowiek wolny. No i zgromadzenie stwierdziło, no tak, tak, no dobra, Ksantus, to weź go uwolnij. A Ksantus? Nie, ja, ja go nie uwolnię, nie ma opcji. No, no weź go uwolnij. No, no nie, to przywódca zgromadzenia stwierdził, dobra, słuchaj, ja go od ciebie odkupię, dobra? Ja go ciebie odkupię, ja mu zwrócę wolność. Za ile go kupiłeś? Powrót do historii, jak Ksantus w ogóle kupił Ezopa, gdzie jeden był śpiewak wystawiony za tysiąc denarów, był nauczyciel za trzy tysiące denarów i obaj ładni, piękni. I był Ezop, brzydki, za siedemdziesiąt pięć denarów. I to jeszcze po targowaniu, więc jak Ksantus miał wybór, żeby okej, dobra, sprzedam go za siedemdziesiąt pięć denarów, ale wtedy wyjdzie, za ile go kupiłem i oni sobie pomyślą, że jakim jestem skąpcem, że nie chcę oddać niewolnika za siedemdziesiąt pięć denarów. No dobra, zwracam ci wolność, masz, idź sobie, jesteś wolny. No i Ezop faktycznie przepowiedział, że czeka was wojna, że to, że orzeł porwał wasz symbol, oznacza, że potężny władca tutaj przyjdzie i że ten symbol wylądował na kolanach niewolnika, że wy zostaniecie zniewoleni. Co się okazało? Akurat takim zbiegiem okoliczności zaraz potem przybyło poselstwo od właśnie króla Krezusa, który stwierdził, żeby wyspa Samos płaciła mu daninę, bo inaczej on przyjdzie z wojskiem. Czyli jakby Ezop miał rację.
Nie pierwszy, nie ostatni raz.
Tak, tak. I właśnie on był w służbie u króla Krezusa właśnie dlatego, że dzięki swojemu sprawnemu językowi, no udało mu się uniknąć wojny i Krezus zawarł pokój z Samos i w nagrodę Samos stwierdziło, że słuchaj, masz tu kawałek ziemi, on jest twój. To jest też ważna cecha Ezopa, o której się niewiele mówi, ale jego bajki też na to pokazują. Ezop był bogobojny. Wiara była bardzo ważna dla niego i on postawił świątynię na cześć Muz i konkretnie pomnik na cześć Mnemosyny. I podobno właśnie ten pomnik to Apollon był taki zazdrosny, że to nie jemu został ten pomnik postawiony, więc jak się udał Ezop do Delf, no to Apollon już tam na niego czekał.
No i został oskarżony o świętokradztwo.
Tak, bo podobno rytualną misę mu wrzucono do tobołków.
Tak. No i skazany na śmierć. Miał zostać zrzucony z klifu w głęboką otchłań, ale potem po jego śmierci,
Ale, ale to jeszcze nie wszystko, bo on próbował kilkukrotnie przekonywać właśnie ludzi z Delf, że próbował im opowiadać te historie, bajki, mądrości, właśnie kryć się.
bo on już był bardzo znany wtedy.
Tak, i w ogóle krył się na przykład w świątyniach, więc oni go na siłę z świątyni wyciągnęli, więc oni go skarżyli o świętokradztwo. A kto tak naprawdę popełniał świętokradztwo?
I kiedy oni dokonali tego świętokradztwa, plagi spadły na nich właśnie, na tych ludzi i to im uświadomiło, że chyba nie mieli racji.
Tak.
I rzeczywiście potem okazało się, że on tego świętokradztwa nie popełnił, no ale już go ożywić nie dało rady.
No nie.
Tak, też w jednym z takich późniejszych mitów Delfy później wykonały właśnie tą monetę, teoretyczną monetę, na której właśnie Ezop jest czarnoskóry. Taki nie ma dowodu, że to był Ezop, nie ma dowodu, że to była moneta wykonana na przeprosiny, więc dlatego to jest taki kolejny mit.
Tylko że nie ma dowodów, że to był Ezop, więc...
Dlaczego te Delfy dopuściły się takiej zdrady, dopuściły się tego, że właśnie wrobiły Ezopa? No dlatego, że Ezop ponoć opowiadał bajki, które ugodziły w tą dumę Delf, ugodziły w dumę mieszkańców, tych wspaniałych obywateli, którzy tam byli, czyli że naśmiewał się trochę z Delf poprzez swoje historie, poprzez bajki. To im właśnie tak było nie w smak, że postanowili właśnie wrobić tego Ezopa w kradzież tego naczynia.
To też jest właśnie ciekawe, bo wiele z bajek Ezopa ma takie kąśliwe uwagi do rzeczywistości, do władzy, ale one są dobrze zakamuflowane i trochę mi to przypomina sytuację na przykład z czasów P R L u, gdzie chociażby polska scena kabaretowa musiała się ogromnie nasilić, żeby dowcip antywładzowy móc przemycić w taki sposób, by nie został on ocenzurowany.
No nie tylko kabarety, zobaczmy całą twórczość Barei, gdzie to jest po prostu perfekcyjne, jak można krytykować władzę i system, jednocześnie nie krytykując jej otwarcie.
No tak, no. Tak, no i właśnie o to chodzi, że tutaj Delfom nie było do, do śmiechu, kiedy poznali się na tym, co robi Ezop, no i nie podobały im się te bajki i poczuli, że Ezop ich obraża. No to co, no trzeba się na nim zemścić, trzeba jakoś mu wymierzyć sprawiedliwość. Zwłaszcza że Apollon tak mówi.
Pytanie, czy ich obraża, czy poucza, bo czasem pouczanie jest jeszcze gorsze, zwłaszcza jeżeli oni wiedzą, że on ma rację. To jeszcze bardziej może niektórych rozsierdzić.
Tak. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o tą bystrość Ezopa, to ja bardzo lubię historię o jego służbie u Ksantusa. Mianowicie kiedyś Ksantus chciał przygotować kolację dla swoich uczniów i co zrobił? Stwierdził, że no Ezopie, przygotuj najlepsze danie, jakie jest na świecie. Najlepsze, co można kupić. No i co zrobił Ezop? Poszedł i kupił jęzory wieprzowe i je przyrządził. Jedne gotował, tam drugie po prostu jakoś przyprawił, jedne przysmażył, no podał jęzory. No i jęzory to nie jest taki, można powiedzieć, przysmak, więc jak to wszyscy zobaczyli, no to aż Ksantus stwierdził, co ty zrobiłeś? To miało być najlepsze, co, co możemy mieć. No to na to Ezop zaczął się bronić i stwierdził, no ale jak to? Przecież język to jest najlepsze, co jest. Przecież język służy do religii, dzięki temu możemy modlitwy mówić, dzięki temu możemy błogosławieństwa mówić, do handlu, tak się zawiera umowy, w miłości jest potrzebny ma- małżeństwa. Język to jest taka droga do filozofii, do przekazywania wiedzy. No i wiesz, wszyscy ci już, ja mówię, no kurczę, no ma rację niby. Zjedli, potruli się trochę, no, musieli często biegać do latryny, no ale jakby Ezop obronił, powiedzmy, swoje czyny.
No cóż, filozofia nie jest łatwa.
Tak.
Poświęcenia są konieczne w drodze do filozofii.
Tak, ale na to Ksantus stwierdził, że no dobrze, to skoro tak iść, to ja chcę zrobić drugą kolację na przeprosiny, no słuchajcie, no tak wyszło. Ezopie to tym razem przynieś najpośledniejszy kawał mięsa, jaki znajdziesz. No to co zrobił Ezop? Poszedł i znowu wziął te jęzory wieprzowe, znowu je przygotował tak jak poprzednio i, i znowu wszyscy się zdziwili, to co to? I teraz Ksantus już naprawdę się zdenerwował, no co to ma być? No i jak to? Przecież jęzory są te najgorsze, najpośledniejsze, przecież przez język można dokonać zdrady, całe imperia mogą upadać, miasta, nawet przyjaźnie być niszczone przez nieopatrzne słowo, są kłamstwa, zdrady, przemoc można wywołać. No i też wszyscy ci uczniowie stwierdzili, no kurczę, no ma rację trochę. No i zjedli.
Może miał zaprzyjaźnionego rzeźnika, który <laughs> miał języki na zbyciu.
<laughs> Może tak.
Nie potrafił trzymać języka za zębami.
A to prawda.
To na pewno.
Te historie Ezopa i tego jego takiego cwaniakowania, one fajnie pokazują i właśnie też obnażają te pewne niuanse, jak ktoś, kto teoretycznie jest inteligentny, może być głupi. Bo podczas jednego wieczoru Ksantus stwierdził, że on zwoła kolację dla swoich kolegów filozofów i powiedział Ezopowi, że słuchaj, ty pilnuj drzwi i masz wpuszczać tych, którzy są inteligentni, którzy są największymi umysłami tego kraju, bo chcę z nimi porozmawiać inteligentnie. No i to Ezop siedział przy drzwiach, jak ktoś przychodził, to czym macha pies? Co to za głupie pytanie, nazywasz mnie psem? Odszedł. I tak się powtarzało. Przychodzili za każdym razem Ezop, czym macha pies? No czym macha pies? No i wszyscy myśleli, że nazywa nas psem. Jak to tak jest? No i przyszedł w końcu, czym macha pies? Ogonem. Proszę, wejdź. No i Ksantus spędził tak naprawdę ten wieczór tylko z jedną osobą. Tym jednym, jedynym inteligentnym człowiekiem, który przeszedł próbę Ezopa. No i następnego dnia Ksantus się trochę zdenerwował, że cała reszta go olała i nie przyszła. No i stwierdził, no jak to ma być? No nie no, przyszliśmy, ale twój sługa Ezop nas nazwał psami. No jak to tak jest? Przyjdziecie, to jest mi tu Ezopa, co to ma być? No i Ezop przychodzi, no panie, kazałeś mi, żebym wpuszczał tych ludzi światłych, inteligentnych filozofów. No tak, no to jak zadałem im prostą zagadkę, czym macha pies, to każdy z nich odszedł, a tylko jeden odpowiedział na pytanie, że ogonem macha, no i on wszedł. No i nagle wszyscy stwierdzili, no kurde, ma rację, cześć, tak się stwierdziła, ale ja byłem głupi, no i w ten sposób Ezop też uniknął kary.
To właściwie była taka próba pychy. Właśnie tutaj niewolnik odzywa się do mnie i zadaje jakąś zagadkę z psem. Prawdopodobnie też W Grece ta zagadka też trochę inaczej wybrzmiewała niż w polskim, więc
Tak.
Była to pewnie taka gra słów bardziej, która
Tak, tak.
taka nie, niejednoznaczność.
mogła... Tak.
Podobnie jak historia z łaźnią, gdzie też Ksantus poprosił Ezopa, pobiegnij do łaźni i sprawdź, ilu tam jest ludzi. No to Ezop poszedł i zaczął oglądać, co tam się dzieje w łaźni. No i przy wejściu do łaźni był kamień, taki solidnych rozmiarów kamień i ludzie wchodząc po prostu się od niego potykali. I każdy z nich złorzeczył. Co to za debil położył ten kamień, w ogóle co to ma być? I szli dalej. I tak Ezop patrzył i po prostu aż nie mógł uwierzyć w tych ludzi, że podchodzili, potknęli się, szli dalej. I to samo, w każdą stronę. Aż w końcu przed jeden potknął się, zobaczył, kto tu położył ten kamień i go przesunął. No to wrócił do swojego pana. No i ilu jest ludzi w łaźni? Jest jeden człowiek. No to Ksantus stwierdził, a dobra, to wreszcie będzie na spokojnie, będzie tłum, pójdę się wykąpię. Poszedł, patrzy, powiedzieliśmy, że jest tylko jeden człowiek. Ezop, tak, bo widzisz, wszyscy inni wchodzili i jak te zwierzęta, nie patrząc, potykali się, nic nie, nie zrobili, a jeden był myślący człowiek, który przesunął kamień i wszedł.
Już akcent zwierzęcy pojawiał się już nawet wtedy.
Tak.